Dzień dobry, witam serdecznie ponownie z pokładu Rogatego Serca, filmu zainspirowanego życiem i twórczością Stanisława Stacha z Warty Szukalskiego. I nie tylko ja jestem tutaj podmiotem inspiracji Stanisławem Szukalskim i nasza współpraca z projektem Zainspirowani Szukalskim przyniosła kontakt z kolejną postacią, która swoją działalność artystyczną, zawodową związała i jest zainspirowana właśnie postacią naszego mistrza Stanisława. Przedstawiam Państwu dzisiaj pan Tomasz Florek. Witaj, Tomku.
Dzień dobry, cześć.
Tomek, przedstaw się po prostu w paru zdaniach, z jakiego ty jesteś tutaj rozdania, z jakiej przestrzeni. No i tak w paru zdaniach, jakbyś mógł nam się tutaj przedstawić.
Się robi. No to tak. Nazywam się Tomasz Florek. Jestem artystą. Trudnię się tym fachem. W Krakowie, w centrum Krakowa, na Placu Matejki. Moje studio tatuażu jest właśnie na Placu Matejki 3/3 w Krakowie, naprzeciwko Akademii. No i co? Od zawsze, w sumie odkąd pamiętam, kiedy pierwszy raz usłyszałem o Stanisławie Szukalskim, to było właśnie w takiej gazecie starej, Tatuaże, Ciało i Sztuka, i tam był krótki artykuł z 2009 roku na temat Szukalskiego, to od tamtej pory, jak zobaczyłem jego pracę, to we mnie to buzuje. Buzuje, jest blisko mnie i cieszę się z tego.
Gazeta była, tak jak powiedziałeś, 2019 roku, 9, tak, dobrze?
2009 roku.
9. A ty kiedy ją przeczytałeś? Kiedy to było? To było w 2009.
No to wtedy, kiedy wyszedł artykuł, bo ja kolekcjonowałem gazety związane ze sztuką, z tatuażem, no i tam był krótki artykuł dotyczący Stanisława Szukalskiego.
No, czyli ty już jesteś, no, można powiedzieć, tutaj biorąc na uwadze nasze warunki, <laughs> tak powiem, informacji o Szukalskim, no 2009 rok, no to jesteś, można powiedzieć, jednym z potencjalnych weteranów i co rzeczywiście od tamtego czasu to jakby nieprzetrwanie trwa i jakby jesteś, nazwijmy to, gdzieś tam obecny w obserwowaniu tego, jak się wyłania nam na zewnątrz ta cała.
To mógłbym powiedzieć, że jeszcze wcześniej, ponieważ ja pochodzę z Krzemienicy. Krzemienica to jest taka mała wieś koło Czarnej i tam mieszkał Słonczysław, jeden z grupy Stanisława Szukalskiego, z Rogatego Serca.
Stanisław Frączek tak zwany.
I tak, Stanisława Frączka.
Słońcesław z... Tak.
No i ja z nim, no to pamiętam pierwsze wernisaże jego, no to były w Domu Kultury, tam w Krzemienicy, no to miałem, nie wiem, 10, 11 lat. Już pamiętałem taką postać, która była tam na moich terenach, prawda, w Krzemienicy. No i od tamtej pory, na przykład też taka ciekawostka, no to grób Słonczysława jest naprzeciwko grobu mojego dziadzia, tak? Także w Krzemienicy leży. Jest tam pomnik postawiony, jest opisane, że właśnie że ze szczepu Rogatego Serca, Słonczysław. No ciekawe, ciekawe.
Ja tak tutaj też taką dygresję włączę i też ewentualnie się ciebie zapytam o twoje zdanie a propos tego miana, czy też imienia Słońcesław, tak? No ono jest, można powiedzieć, jakby z gruntu takie, no nazwałbym słowiańskie w sensie, tak? Bo wiadomo, te imiona, tak?
Tak, rodziwe.
Tak. Natomiast jakby chciałbym się ciebie zapytać, jak ty to czujesz, temat właśnie słońca, obecności słońca, już idąc tutaj w kierunku Szukalskiego, który no często podnosił się tym jakby widzeniem siebie, tak, jako człowieka zmierzającego do słońca, nazwijmy to. Chciałbym się ciebie zapytać tutaj na wstępie, jak ty postrzegasz jakby ten właśnie, nazwijmy to, kierunek, czy też uwarunkowanie w działaniu artystycznym, które określamy właśnie ukierunkowaniem się na słońce, a jakieś inne, że tak powiem, w innym kierunku ciał niebieskich, bym tak to nazwał, czyli na przykład, czy jest sztuka księżycowa <laughs> według ciebie?
No tak. Jezu kochany, to jest niesamowity temat, ponieważ jak zadajesz sobie pytania i szczególnie no, Stanisław Szukalski w swoich pracach bardzo mocno eksplorował różne tematy związane z architekturą, historią, może jakieś wcześniejsze cywilizacje były i zostawiły nam. Miał niesamowitą wiedzę i tak śmieję się czasami, znaczy śmieję, że to są takie małe przecieki z Akaszy, że to on po prostu dostał cały pakiet informacji z może wcześniejszego życia, jeszcze wcześniejszego, no nie wiadomo. To są moje jakieś pewne tam aluzje nawiązujące do tego, skąd miał tą wiedzę, bo to jest niesamowity potok wiedzy, potok informacji. Ale analizując na przykład to, co on mówi o tych wcześniejszych cywilizacjach, bo też nie ukrywam, że bardzo lubię wchodzić w takie tematykę, że to my jesteśmy cywilizacją, która jest już którąś, trzecią, czwartą bym nawet powiedział, że każdy był reset cywilizacyjny, są na terenie Turcji pozostałości po ruinach tak precyzyjnie i tak pięknie zrobionych różnych form artystycznych, od rzeźby po teatry. I niektóre te prace, które widzę u Szukalskiego, to można spokojnie przełożyć na te cuda architektoniczne starożytnej cywilizacji na terenie Turcji, Mezopotamii. I to jest mega ciekawe. Mogę taką jedną osobę tutaj właśnie wspomnieć, to jest właśnie doktor Franz Zalewski, który z nim bardzo często tutaj też rozmawiamy o tym, prawda? Też mu rozmawiamy o samym tam fakcie historycznym i o architekturze. I o architekturze. Także dużo mi pomaga i pokazuje mi w różnej części całego świata, gdzie są różne ciekawe obiekty, gdzie można spokojnie nawiązać do tego, co Stanisław z sobą pokazywał i co mówił, o czym mówił.
No, oczywiście to, o czym ty mówisz, dla części naszych widzów, no, którzy już są zapoznani z Szukalskim, no, jest jakby jasne, że jego praca ta antropologiczna no, po prostu jest jakimś objawieniem, tak jak ty określiłeś to, Wyciągnięciem tego z kroniki Akaszy. Ja też jakby tutaj trzymając, nazwijmy to, jakiś taki fason komunikacji z widzami, też powiem, czym jest ta kronika Akaszy, bo też to nie każdy, to nie jest takie pojęcie dla każdego może zrozumiałe. Chodzi o, nazwijmy, taką bazę danych, taki, nazwijmy to, twardy dysk naszego świata czy wszechświata, tak? No, w tej koncepcji takie coś istnieje i to jest jakby w tej przestrzeni, nazwijmy, poza czasem, tak bym to jakby określił, tak? No i oczywiście Szukalski tutaj, tak jak mówię, jak Tomek wspomniał, zrobił olbrzymią po prostu robotę w tym temacie. Na pewno to jeszcze się jakby nie ukazało, można powiedzieć, w pełni światu, tak, bo nie zostało to skatalogowane tak w pełni, ta jego praca, to się w tej chwili dzieje. No i myślę, że z tego co wiem, bo to też filmowo się zajmują tym filmowcy, no myślę, że w przeciągu kilku lat będziemy mieli możliwość, że tak powiem, zajrzenia do tej jego pracy i jakby możliwość, nazwijmy to, w jakiś sposób oceny, co nam służy, co nam nie służy, tak, bo tutaj mówię, Szukalski też miewał czasem, nazwijmy to, troszeczkę takie koncepcje, które trudno jest czasem jakby zintegrować, ale to jest jakby osobna sprawa. Wracamy tutaj do naszego tej spotkania z Tomkiem. Tomku, ważny element w twoim życiu oczywiście, bo też to, że się z tobą skontaktowaliśmy jakby w kontekście twojego zainteresowania Szukalskim, to jest jedno. Wiemy też, że jesteś tatuażystą, bo tak na początku wspomniałeś, ja tylko jakby to jeszcze przypomnę, tak, Tomek ma studio tatuażu w Krakowie.
Tak.
Dwa elementy, tak. Pierwszy, jakbyś mógł nam powiedzieć w swojej historii z Szukalskim, twoje studia, tak, i twoja praca dyplomowa. Poproszę cię bardzo.
Więc tak, no zacznę od tego, że no skończyłem studia 7 lat temu, obroniłem pracę magisterską na bardzo dobrą, czyli piąteczkę na kopcu Tadeusza Kościuszki, bo chodziło też o to, o miejsce, też było to bardzo ważne, gdzie ta moja obrona będzie mojej pracy magisterskiej. No i właśnie wybrałem Kopiec Kościuszki, ponieważ no, historycznie jeden z takich elementów, gdzie no, w Polsce nie ma kopców, tak jak tutaj w Krakowie, i te kopce mają sobie jakieś swoje starożytne znaczenie, które do końca też nie wiemy, czym to było. No i taki trochę mistycyzm w tym wszystkim zachowałem. No i moja praca magisterska nawiązywała do superbohaterów, bohaterów mitycznych, bohaterów, których po co mieliśmy takich bohaterów, czciliśmy takiego jak na przykład Welesa, Słowiańszczyznę, prawda, po co oni byli i jakie ma znaczenie to teraz w dzisiejszych czasach, jak widzimy na przykład film Marvela, gdzie to jest nieskończoność, prawda, tych różnych superbohaterów od Thora. No i też chciałem też nawiązać i zapunktować to, że mamy też swoich rodowitych tutaj superbohaterów, jak Wyrwidęba, jak właśnie tego Peruna, Welesa, prawda, że fajnie by było, żeby Żebyśmy też uczcili tą pamięć naszych bohaterów, którzy są mityczni, ale na pewno w każdej mitologii jest tam odrobinę prawdy. No i chciałem właśnie w tej mojej pracy jakoś to tak bardziej podkreślić, tak. Inspirowałem się formą, bo to są dwa totemity. Inspirowałem się formą Świętowida z Brucza, to jest czterogłowa postać, która stoi naprzeciwko Wawelu w Krakowie. Są to taka monumentalna, statyczna poza. Tak chciałem też pokazać, że jak to są dwa totemity, które przechodzisz przez te dwa totemity, to robi ci się tak jakby jakiś portal, który przechodzisz, że to ma jakieś znaczenie, że pewne rzeczy zostawiasz w tyle, które przechodzisz przez ten portal, to widzisz kolejne coś nowego. No i bardzo pozytywnie w ogóle kojarzę tę moją pracę magisterską, bo też wszedłem bardzo głęboko w to. Czyli też miałem swoje przebranie, typowo takie słowiańskie. Wszystko było robione własnoręcznie, od butów po strój, po cały ten mój wizerunek. Bardzo dużo osób się też zainteresowało tą tematyką. Było około 50 do 100 osób, było tak. To była otwarta praca magisterska, każdy mógł przyjść i zobaczyć. Tak też z ciekawostek, no to RMF FM też się zainteresowało, jest artykuł na Google, można zobaczyć, usłyszeć, także zapraszam.
Tomku, no ja tutaj oczywiście wspomnę i tak jeszcze też podkreślę to, o czym mówiłeś. Szukalski był bardzo mocno jakby inspirował się, nazwijmy to tą właśnie sztuką, którą określamy mianem słowiańskiej.
Tak, tak, tak.
I rzeczywiście był, można powiedzieć, taką no, postacią w zasadzie jedną z wiodących, jeśli chodzi o przywrócenie w jakiś sposób, albo o uświadomienie, albo o odnalezienie ponowne tych naszych korzeni, tak, które wiadomo oczywiście, że od 1000 lat jesteśmy w strefie wpływów rzymskokatolickich, chrześcijańskich, tak, oczywiście to też jest jakby osobny zupełnie temat różności chrześcijaństwa w Europie, tak, bo wiadomo, no, te rzymskie chrześcijaństwo miało taki swój specyfikę swoją dosyć mocno taką ofensywną, tak, ale wiadomo, że chrześcijaństwo nie jedno ma imię. No i oczywiście no, Szukalski, reprezentując, nazwijmy to, ten korzeń tutaj tych ludzi, którzy tutaj mieszkali, tak, od tysięcy lat, załóżmy, czy od dziesiątek tysięcy, jakkolwiek to wyglądało, no był tym, miał te właśnie rogate serce i jakby zbierał wokół siebie ludzi, którzy no, stawiali no, jakiś praktyczny, <laughs> nazwijmy to, opór zalewowi różnych sił, nie tylko tych właśnie określanych, nazwijmy to, katolickimi czy rzymskokatolickimi, ale też no, tej sztuki laickiej, francuskiej tak zwanej, tak, no, która jest jeszcze zupełnie innym wymiarem niż coś, co ma gdzieś tam
Tak, tak, tak. Laickie. Mhm.
jakąś figurę Boga, że tak powiem, w tle. No i on oczywiście był, nazwijmy to właśnie tym oporem takim naszym, tutejszym. I my po prostu jako ludzie szukający wolności, miłości i tego dobra w społeczeństwie, no prawdy tak jest, no domagamy się tego, aby ta prawda mogła, że tak powiem, być poszukiwana, przynajmniej tak tego na razie się domagajmy, żebyśmy mieli możliwość tej prawdy poszukiwać, a jak odnajdziemy ją i upewnimy się i będziemy umieli to zawrzeć, tak jak w naszym przypadku w postaci filmu fabularnego.
I prawdy, dokładnie. Oczywiście, ale ona już jest, bo widać to na przykład, tak jak mówię, doktor Franz Zelewski, który też wspominam często, rozmawiamy o Stanisławie Szukalskim, cała ta prawda została utrwalona w kamieniach. Kamień prawdę ci powie. W kamieniu możesz zobaczyć wszystko. Na przykład tu w Krakowie, tak jak Stanisław Szukalski właśnie miał tą wiedzę, którą no, została mu dana, spływa z tej Akaszy i on to pięknie może pokazać przez rysunek, przez rzeźbę, przez pismo, on przecież dużo pisał, prawda? I w Krakowie jest na przykład Wzgórze Lasoty. Kim był Lasota? Ludzie nie wiedzą, a to był jeden z władców Polski, który był przed Mieszkiem I i to były wieki temu. I te rzeczy, one się powtarzają, że jednak te tereny, które teraz mieszkamy w Polsce, one już były wcześniej zamieszkane. Mieliśmy władców, pięknych władców, którzy nas rozpoznali. Może faktycznie nasza sztuka była inna, architektura była inna. No i sądzę, że właśnie taki Szukalski został nam dany, żeby sobie poprzypominać te rzeczy i szukać prawdy w kamieniu. To jest w 100%.
Bez wątpienia. Tomek, no ja też oczywiście w tym temacie, nazwijmy to historii, jak to się mówi, siedzę filmowo od wielu lat i to, co ty mówisz, dla mnie jest po prostu objawieniem, które się pojawiło powiedzmy na temat 10 lat. Internet to po prostu zrobił szok i teraz można powiedzieć, że jesteśmy w takim miejscu, gdzie to już zostało odkryte, przejawione, a że tak powiem po drugiej stronie jest, nazwijmy to system, czy tam <laughs> jak sobie nazywamy, no który jakby stoi, nazwijmy to, no nie powiem w oporze, ale jakby obojętnie, nazwijmy to, na to patrzy, tak? No i no naszym, nazwijmy to, ludzkim po prostu obowiązkiem jest, no jest tą wiedzę, tak, i te tezy, tak, bo to też jakby jest jakieś, są sfery tez na przykład naukowych.
Tak.
My to jest naszym obowiązkiem niejako, no artystów, tak, oczywiście później nazwijmy to ludzi już jakby gdzieś tam nauki, tak, to się wszystko gdzieś tam łączy, no szukać tej prawdy I szukać w tym naszego korzenia, no bo jak chyba już nie wszyscy ludzie myślący i mający świadomość wiemy, że ta rzeczywistość i to miejsce, w którym jest ta cywilizacja, no ma taką chrapkę, żeby nas od tych korzeni <laughs> jakby odciąć, tak?
Odciągać, bo to lepiej, prawda?
Ze swoich przyczyn odciągać, tak?
Tak, bo dla władzy to jest o wiele lepsze, że lepiej nie wiedzieć, kim się było, żeby nie budować przyszłości.
Tak. No to już wiadomo, to już wchodzimy do, że tak powiem, ciemnej strony mocy, tak?
Możesz zbudować przyszłość.
Czyli manipulowania, nazwijmy to nieprawdą, tworzenie nieprawdy, jeszcze manipulowanie nieprawdą, no to już jakby są ciemna strona mocy.
Tak, tak, tak.
My jesteśmy po drugiej stronie, a przynajmniej stoimy na granicy, tak? To określmy, tak? Bo wiadomo, w życiu też roztropność jest też bardzo ważna i też o pewne rzeczy trzeba umieć dyplomację, nazwijmy to, zachować pewną. My tutaj mamy tą dyplomację na pewno, my na pewno mamy tą dyplomację filmową tutaj gdzieś jakąś wyśrubowaną, tak jak już jakby jest jasne, Tomek też zapoznał się z treścią filmu i Tomek, zadam ci pytanie, powiedz, jakby ci reporter na ulicy zadał pytanie z mikrofonem.
Tak, tak, oczywiście.
Przepraszam, czy uważa pan, że należy zrobić film o Stanisławie Stachu z Warty Szukalskim? Co byś na to odpowiedział?
I jak najbardziej tak, jak najbardziej tak i jak najwięcej ludzi, żeby o nim słyszało, ponieważ tak jak mówię, to jest nasz współczesny, no, w stuleciach Michał Anioł, który naprawdę wiele rzeczy wymyślił nowych. Nie odtworzył pewne rzeczy, tylko on wymyśla formę, przekształca tą formę. Właśnie, no sądzę, że powinno jak najwięcej o nim mowa powinna być filmów tworzonych i pokazywanie jego z jak najlepszej strony.
A dlaczego tak nie jest to? Dlaczego? Tak zadam, jak wiesz, jak <laughs> pytanie takie, tak.
Tak, jasne.
Dlaczego tak nie jest? I dlaczego po wojnie Szukalski był artystą wyklętym? Według ciebie?
Sądzę, że to były czasy, w których dużo się działo, bardzo dużo i to były skrajności. To były takie skrajności, jak to sobie teraz pomyślę o faszyzmie, nazizmie, po aspekty wojny, co się tam jeszcze z czymś innym. Mógł w tej całej burzy informacyjnej trochę zginąć, prawda? I myślę, że to też, no nie wiem, ludzie byli bardziej skupieni na czymś innym. Sądzę, że taki Szukalski teraz w tych latach gdzieś się nam urodził i był tym Szukalskim, sądzę, żeby miał większe możliwości, byłby bardziej doceniany.
Bo ja tutaj przypomnę a propos tą historię, że po wojnie Szukalski był praktycznie całkowicie pominięty w historii sztuki polskiej.
Wręcz przeciwnie, nawet był zwalczany, bo jego rzeźby zostały skradzione w Krakowie. No, najgorsze, co może być dla artysty. Ale
No, tak już było. My tutaj, no, dzięki temu, można powiedzieć, możemy ten ogień tutaj zapalić i po prostu tak.
Tak, tak.
Tomku, druga sprawa związana z twoją osobą i inspiracją Szukalskiego. Jeszcze raz jakby przypomnę, Tomek jest, nazwijmy to, efektem naszego gorącego kontaktu z projektem Zainspirowani Szukalskim. Też jest na co dzień, mieszka w Krakowie i tam prowadzi studio tatuażu. Jakbyś mógł powiedzieć nam, co tutaj z tego tatuażu wynika z połączenia inspiracji Szukalskim w twojej działalności.
No to na pewno technika. Technika jest niesamowita. Pierwsze prace, które spotkałem, tak jak wcześniej wspominałem w gazecie Tatuaż, Ciało i Sztuka, to była jedna z pierwszych gazet w Polsce, które zostały wydawane na temat sztuki tatuażu i tam były pokazane jego szkice. I to były właśnie szkice zrobione kropeczkami, tak zwanym dotworkiem. Teraz to w sztuce tatuażu nazywa się dotwork, czyli kropeczka koło kropeczki. Wyobrażasz sobie w głowie to, co chcesz zrobić, a na papierze od jednej kropeczki zaczynasz to tworzyć. To mnie tak wciągnęło. Cały czas tylko kropeczkuję. Ale to jest właśnie fajnie, bo ta forma jest taka, masz dużo czasu na analizę, te kropeczki, one nie są szybciutko robione, tylko musisz mieć ten czas i analizujesz, analizujesz, coraz większy obiekt. No coś niesamowitego. A poza tym, no jak tatuujesz, no to też jest ta właśnie technika dotworku, gdzie igła ma impet, wbija się pod skórę, zostawia kropkę. Potem znowu, znowu, znowu. No i to bardzo, tą technikę rysunku z tymi kropeczkami, co Szukalski zapoczątkował. Ja sądzę, że on był prekursorem właśnie polskich artystów, który pierwszy zaczął robić takie rzeczy. To teraz większość artystów w Polsce tatuażu no, korzysta z tego, co nie? I tak, no to mnie bardzo zainspirowało technika. No i sama ta kwestia mitologii, wchodzenia w tych bohaterów, szukania słowiańszczyzny, nawet bym powiedział głębiej, nie tylko słowiańszczyzny, ale tych polechickich, tak, my jesteśmy Polachami, polechickich różnych rozkmin myśli jego. No ja często to, jak pracuję z klientami, to staram się nakierunkowywać ludzi, że może byśmy poszukali trochę jakichś fajnych rzeczy mitologicznych, słowiańskich, a niekoniecznie greckich, prawda? Tak staram się odwodzić od rzeczy szkoły na rzecz właśnie takich rzeczy, które są mniej znane. No i widzę, że to ma bardzo dobry i pozytywny. Ludzie się edukują. Moi klienci są tacy, wow, naprawdę mamy takiego artystę, on się tym interesował, taki Stanisław Szukalski, jakie prace i w ogóle, bo mam bardzo dużo książek na temat Szukalskiego, albumów, też rysunków, że jak się inspiruję, to często pokazuję właśnie inspirację Szukalskiego, rysunki Szukalskiego i promuję go całym sercem i będę to robił Ta postać. Bardzo wartościowa postać.
No Tomek tutaj jeszcze raz podkreśla ten temat, nazwijmy to naszej wspólnoty cywilizacyjnej, która nazywała się Lechią. No to oczywiście jest, można powiedzieć, taki jeden z głównych, no nazwę to teorii spiskowych, tak, tym takim szumnym określeniem, tak, no ale rzeczywiście jak się w to człowiek zagłębi i patrzy na wyniki badań tutaj naszych historyków, no to rzeczywiście no, powstaje gruntowne pytanie, tak, <laughs> gdzie tu jest prawda? Ja to zawsze mówię, że prawda jest w owocach, tak, w tej naszej świadomości, no ewidentnie ta nasza świadomość mówi, że coś w tym po prostu jest, nasze poczucie wewnętrzne, to jak my czujemy, nasz duch czuje, że tak powiem, obecność na świecie i nazwijmy to naszą rolę w świecie, no to ewidentnie czujemy, że mamy tutaj po prostu wartość, tak, a ta wartość też musi po prostu z czegoś wynikać.
Tak.
No i jakby tutaj zostawmy może już ten temat ewentualnie na inne spotkanie. Natomiast ja tutaj
Oj, chętnie mógłbym rozwinąć ten temat. Mam wiele pytań i wiele takich rzeczy, z kim chciałbym o tym porozmawiać.
tak, dobrze, Tomku.
Bo
Okej, super. Natomiast ja tutaj jeszcze trzymając się mistrza Stanisława, ja zadam Ci jeszcze pytanie, jak Ty masz się do takiego sztandarowego, można powiedzieć, określenia albo rozdzielania artystów na tych, którzy mają rogi, a ci, którzy czy mają rogate serce, tak? Rogi, rogate serce oczywiście, a ci, którzy tych rogów w tym sercu nie mają. Bo serce to każdy artysta musi mieć i bez tego po prostu ani rusz, tak? Ale jakby to jest pewien rodzaj sztuki, nazwijmy to, który ma te rogi, tak?
tak, właśnie.
Jak ty to widzisz tam?
A to jest niesamowite, bo to jest właśnie ten symbol. Rogi plus serce. Serce, czyli empatia, ciepłość, wrażliwość, takie uczucia bardzo, no to bym powiedział nawet boskie, boskie prawa takie, prawda, w tym sercu.
Źródło, no, to jest source.
Co tworzysz, ale rogi czym się kojarzą? Trzeba bodziec, trzeba, on mógł zabić te rogi przecież, prawda?
Z wrogiem też się kojarzą. <laughs> Wróg!
Czyli jak walczy o życie. Tak, tak. No na przykład takie jedno zdarzenie ze Stanisławem Szukalskim, to przeczytałem w jego dyskografii, to było wtedy, kiedy przyszedł do niego, do pracowni, to jeszcze w Stanach Zjednoczonych, jeden z najwybitniejszych tam tych komentatorów obecnej sztuki, no i tam delikatnie popchał rzeźbę jego w pracowni, taką, nie pamiętam dokładnie, co to było, jakąś taką laską czy coś. No i Stanisław Szukalski, jak to zobaczył, powiedział, że nie ma takiej możliwości, wyrzucił go z tej pracowni na schody, na zbity ryj, bo masz szanować takie rzeczy. Masz szanować moją ideę, masz mnie szanować. To jest właśnie to, że jeśli masz jakąś ideę, wiesz, że jest dobra, czyli jest pozytywna, twórcza, ciepła, dobra i pomagająca ludziom wokół, to musisz ją bronić. Musisz ją bronić, odpychać złych ludzi, wchodzić w relacje, nie bać się tego, promować ją, bo ona zginie.
Dla mnie to jest właśnie ta idea. Ten symbol tak, to dla mnie, ja to tak czytam.
I czy uważasz, że zgodnie tutaj z ideą filmu, że w tych czasach te serce, te rogate serce, no staje się, nazwijmy to po prostu naszą bronią przeciwko tego, co my określamy sztuczną inteligencją, chemizacją i tym wszystkim, co po prostu plastikiem świata, o tak bym to określił, tak?
Tak. Standard.
Czy tak też, tak, sztandar, no to pięknie.
Tak, standard.
No to dlatego tutaj się spotykamy i dlatego po prostu płyniemy albo na jednym pokładzie, albo przynajmniej na sąsiednich, w jednym kierunku, tak, tak.
Tak, tak.
Tomku, jeszcze tylko jakby tutaj zadam Ci pytanie a propos przyszłości, a propos jakby Twoich, że tak powiem tutaj konotacji. Czy Ty masz jakby swoją sztukę gdzieś też na zewnątrz jakby pokazujesz, tak, oprócz swoich po prostu swojej strony internetowej, tak? Czy jeszcze jesteś gdzieś zorganizowany?
Oczywiście, no to ja zapraszam do mojego studia. Moje studio to jest tak jakby moja galeria. I rzeźby mam swoje na zewnątrz, bo to jest kamienica, która jest typowo artystyczna i po prostu wchodzisz do tej kamienicy i czujesz duch artyzmu. Mam swoje rysunki, grafiki, rzeźby, wszystko w moim studiu. Zapraszam do mojego studia i na pewno oprowadzę.
I mamy tutaj, wskazujemy Tomka jako na człowieka, którym można, przy pomocy którego i dzięki któremu można zagłębić się w przesłaniu Stanisława Szukalskiego, słowiańszczyzny, tatuażu, sztuki, no i oczywiście naszej historii, idei, tak, Rogate Serce.
Trochę tego jest. <laughs> Idei. Dokładnie.
Tomasz Florek. Dziękuję pięknie, Tomku. Do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję również za zaproszenie.
I co? I niech żyje Stach z Warty Szukalski.
Dokładnie tak. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy pięknie. Do zobaczenia.